No.
No.
Niestety ci powiem, niestety ci Mitus powiem, że i tak to jest bez Discord, więc ja mogę.
Dawaj, Kiedy wywalisz, kurwa, kiedy wywalisz ten serwer, nie mój, bo ja już czekam ten tydzień i nie możesz coś bić, nie?
Ja czekam na twojego kolegę już miesiąc czasu. Jakoś nie doproszę się.
Dawaj, wbijaj.
Mitus to C2.
Dawaj, wbijaj.
Król odwalaczy Felix powiedział, a, Mitus to C3.
Dawaj, wbijaj, czekam.
Król odwalaczy Felix powiedział, a, Mitus to C4. Król odwalaczy Felix powiedział, a, Mitus to C5.
Dawaj, wbijaj. Kiedy wbijesz?
Król odwalaczy Felix powiedział, a, Mitus to 6.
Sorry, niestety jestem zajęty innym serwerem niż twój ściek.
Król odwalaczy Felix powiedział, a, Mitus to C6.
Mitus to C15.
Kiedy wbijasz?
Mitus to C15. Ej, gdzie jest ten
Plus jeden Felix.
Mitus, gdzie jest? Oj, oj, oj.
Wyciszył się. Stary mu wbił do pokoju.
Matka z buta zajebała w ścianę.
Jesteś.
Typli,
Tupnij nóżką, pokaż jaki grzeczny jesteś, tupnij nóżką.
No kurwa.
Ej, daj
Dobra, i z tymi windami, kurwa.
Tupnij nóżką.
Cicho, cicho.
Polecam go wyciszyć.
Tupnij nóżką, pokaż jaki grzeczny
Dobra, nawet mnie nie wyciszę, bo... Po co mnie wyciszyć, jak ja teraz normalnie gadam?
Co się dzieje?
Tupnij nóżką.
Dobra,
Dobra,
Ej, hej,
Tomczak, tupnij nóżką.
Nie da się mi dojść do słowa, nie?
Tupnij nóżką, pokaż jaki ty grzeczny jesteś,
Ja siebie sam zaprosiłem.
No tak! Kiedy start tego twojego kurwa zjebanego pseudolka, czekam, żeby ci jego wyjebać, wiesz o tym.
O kurwa. Ej, hej, słyszałeś?
No dawaj, dawaj, teraz ci mogę wyjebać.
Ale ja nie jestem jego matką, niestety, co ja poradzę.
Tylko wejdę na inny. Wyłącz whitelistę.
Domczak, ja bym się bał,
No, mi na pewno.
Jego potężne skrypty nas rozwala.
No tak i tam, i co piszesz tam kurwa na Horizon RP, żeby mi dawali dislike'i, żeby tak kurwa, ale to ty kurwa liżesz dupę, a Henowi, żeby kurwa dawali dislike'i, więc tam zamknij mordę.
Komu liżę dupę?
Ok, weź, bo Gerberek się
Generalnie ja po raz pierwszy z Domczakiem pisałem i rozmawiam dzisiaj, więc nieźle.
Ej, hej.
No nie, ja ostatnio z nim gadałem.
Hej, chodź, znaczy ten, odpisuj na pewno.
A, no.
Więc mi to weź. Fajnie, w ogóle nieźle, nieźle, pozdrawiam mi.
Nie żeby coś, ale Domczak ma lepszy od ciebie mi tu serwer, bo no.
Ale czekaj, czekaj. Ja to wszystko nagrywam, mówcie, dawaj, mów, ja to wstawię na YouTube'a.
Nie no, mordy, generalnie to Mitus ma Mitus jest potężnym deweloperem.
No, potężny programista, kurwa, MPK, no pochwal się swoją
Dobra, weź! Gerberek się studzi, nie
pochwal się swoją paczką na Minecrafcie, która kurwa tylko...
Mordo, mordo.
Stop, nie krzycz.
Ty się pochwal swoim proxy, kurwa, pisałeś do mnie napisałeś do mnie na PW z innego kurwa konta i pisałeś do mnie o jakimś jebanym empaku, który stał miesiąc i miał więcej kurwa osób na Discordzie niż ty kurwa przez całe życie na swoich wszystkich.
Ja wyciszyłem aktualnie Mitusa, bo Mitus ma taki pierdzący mikrofon, że się po prostu u kogoś odbija. W tym, jak
No to kurwa nie umie, on nie, bo to jest tak, ej, to jest tak, że Mitus nie
Plus
Więc Mitus mikrofon.
umie normalnie rozmawiać, Mitus umie tylko drzeć pizdę.
No.
+1, wariacie.
Kawiaria też. Jezu, Pelix ty też.
Dodali skrypt na striptease na serwerze.
Ty no sorry, ale ej,
Ja pierdolę.
Uwaga,
O, siema tutaj.
Domczak, ale ja ci coś powiem.
No mów, mów, ale jak coś o Mitusie, to na pewno, bo on się jeszcze obrazi.
Ja... Nie, co ty się, on się na mnie nie obrazi. Ja, ale to nawet nie ma go obrazić.
Ej, a wiesz dlaczego by się nie obraził? Bo ty jesteś jedyną osobą, która chce mu pomóc w serwerze. I tak naprawdę bez ciebie ten serwer by nie istniał.
Mitus jest potężnym. Mitus jest potężnym gangusem. Potężnym.
On nawet pewnie paczki nie umie
Dobra.
Potężnym, nie, jestem potężnym.
wgrać. Dobra, hate move.
Potężnym.
Dobrze, już mówię. Więc ja Mitusa matką nie jestem, ani jego starym. Nie wiem, co on tam robi, nie wiem, do kogo on to pisze, nie wiem, kogo on wyzywa, więc mam no to piździe, ja tylko mu pomagam. I tyle ja chciałem do...
Ale tak naprawdę on sobie sam problemy robi. On wyzywa mnie, kurwa, wyzywa Damna, wyzywa Michałka, on każdego wyzywa, a potem się dziwi, że mi serwer wypierdalają.
Każdego. No właśnie.
Ja ci mogę dać dowody, kurwa, że sam zaczął. Ja mam wyjebane w to.
Co?
Ja mogę ci dać dowody, że kurwa sami zaczęliście do mnie wypisywać, że chcę kurwa paczkę kupić, nie? A ja mam wyjebane w to, nie będę kupować od ciebie kurwa żadnej paczki.
Ale do ciebie tylko napisałem, czy chcesz kupić paczkę, a ty się kurwa prułeś od razu, pultałeś się do każdego.
Ja napisałem nie, zaraz ci przeczytam, co do mnie pisałeś. Ja ci zaraz przeczytam.
O, Mitus, ej, Mitus mnie specjalnie odblokuje, żeby mnie przeczytać to wszystko, bo mnie zablokował.
Wow, wow, ja też,
Odblokuję cię, czekaj.
Bloody hell!
Jeżeli coś Mitus, ale...
bo Mitus, stop.
Mitus, jeżeli coś, ale jak ja zadałem, byliśmy na serwie, czy nawet ja, ogólnie na disie, to co chwilę były skargi, że ty płaczesz.
Ale nie, to czekaj, dobra. Wolfix, Wolfix, stój, stój.
Mitus, Mitus, zmieniłem temat, zapytałem się, dlaczego kłamiesz z wiekiem, bo w jakimś jebanym statusie miałeś, że 16 lat.
Tak.
I dlatego się zapytałem, dlaczego kłamiesz z wiekiem.
Kurwa, mogłeś rozumieć, że to było 16 luty, a nie kurwa 16
Ej,
Ale mordo, kurwa,
lat.
ej,
3 lutego przed moimi urodzinami, jeden dzień przed moimi urodzinami, trzeciego, znaczy nie, w sumie w moje urodziny ustawiłeś status jutro urodziny, że 4 lutego, a ten kurwa pierdolisz?
No ale słuchaj.
Ty się zajeb, kurwa, weź zajeb z baraka w ścianę czy coś.
Mitus, stój, stój, Mitus, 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 stój. Gdzie jest ten twój kolega Kolumbo? Bo on mi napisał, że ma 22 lata.
No zaraz biję, czekaj, pisałem, zaraz biję. Powinien bić.
On napisał mi, że on mi napisał, że ma 22 lata. To jest potężny gangus. Normalnie on się mnie.
Ta kurwa 22 lata, ta na pewno 22 lata, ma kurwa 16 co najwyżej.
On do mnie, on do mnie,
No to jeszcze lepiej.
Ej, kto to ten Kolumbo? Ej, kto to ten Kolumbo?
on do mnie już,
Ej, daj mi coś powiedzieć. Dobra, mów, dobra, nieważne.
to jest ten kolega Mitusa.
Ja idę, ja mam wyjebane, ja wychodzę.
To jest ten kolega Mitusa, co jeździ do każdego. Po prostu 2 miesiące już na niego czekam.
No właśnie, ja 2 tygodnie temu przecież miałem BMK mieć czarno pod chatą.
2 miesiące, nie?
Mi chłop miał wjechać na chatę.
Tylko że miałem mieć 2 tysiące.
Chłop, jak ja czekam kurwa z wódką, chłop miał do mnie przyjechać. Specjalnie kurwa żytniówkę mu postawiłem.
No, ale słuchaj. On też miał do mnie przyjechać i nie przyjechał, ja mam wywalone w to.
Mitus, mam pytanie.
Ale Mitus to jest też twoja głupota, bo myślisz, że jakieś 12-letnie dziecko to...
Ej, dobra,
No ja mam wyjebane w niego, kurwa, on ze mną nie gada, nie?
ale-
W ogóle, tylko pisał.
Widzę, że każdego szanujemy. W tym Discordzie.
Ej, tak szczerze mówiąc, jak tak pisałem z Mitusem i pisałem z Ciamciu, to mają podobny tok rozumowania, tylko wyzywanie się.
Pozdrawiam. Nie szanuję Mitusa. Piotruś,
Nie umieją normalnie gadać, tylko się umieją drzeć pizdę.
Piotruś,
No ten sam poziom IQ, no wiesz.
No
denerwuj się już.
Ej, Domczak, bo-
Piotruś, denerwuj się już.
tam?
Ja cię
Achen, daj mi coś powiedzieć, Achen. Dobra, bo ja chcę coś powiedzieć.
No.
Byli u nas tacy pseudoadministratorzy na serwerze, nie? Mitus ich przyjął.
No.
A później każdego faworyzowali, swoich przyjaciół, później dawali UCK, dali makacze i nawalali a później było, że zaspamili Twittera, aż się serwer prawie wywalił na głupi pysk. tego.
Dlatego ja nie dodaję takich skryptów jak Twitter, kurwa.
No ale ja nic nie poradzę, chciał. Znaczy on sam to dodał, ja to się nawet nie bawię. Stary, ja jak co najwyżej to ja mogę wyciąć kawałek z Ventusa i dać komuś, ale ja tego nigdy nie robiłem i tego nie będę robić.
Dlatego jak ja mam na przykład swój serwer, to ja mam zaufane osoby w administracji, a nie kurwa najebane jakieś typy typu, nie wiem, na przykład taki VXN, który ci wiebie
No.
Ale ogólnie ja mogę do nich napisać.
backdoora jakiegoś. <laughs> On ma 14 co roku.
Co? Czekaj. Policzę. Ty no nie.
Jeden.
Nie.